Nie patrz na to, wnusiu.
Z pewnych rzeczy się nie wytłumaczysz, a niektórych tłumaczyć nie trzeba, tak jak białka o smaku Irish Whiskey. Klasyczny smak z nutką alkoholu.
Siemano.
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 Yo!
Hejka.
Dobra, siemaneczko, słuchajcie, ruszamy z kolejnym odcinkiem na kanale K F D. Ze mną są bracia.
Sebastian?
Syjamscy.
Nie, znaczy Paleciak. Marcin, Michał, Marcin.
Yy...
Rudy, ty jesteś ten rudy.
No jestem, Sebastian.
Czyli Sebastian. I ja, zabetonowany Tomek, także dla was nagramy kolejny ciekawy materiał. Mam nadzieję, że zajebiście ciekawy, bo będą dipy, a później drugie ćwiczenie, czyli podciąganie z ciężarem. Także oglądajcie. Słucham?
Jesteś poza kadrą.
Mogę wziąć to szybko? Właśnie my będziemy właśnie na tym ćwiczyć.
Jak szybko, bardzo szybko, jak trzy minuty to pięć minut. Każdy waży z nas podobnie. To znaczy tak.
Tak, podobnie. Oni wszyscy ważą poniżej stówy, a ja jestem klockiem, co waży powyżej stówy.
Jesteś. Kto ci kazał być klockiem? Ja ważę dziewięćdziesiąt dziewięć polskich kilogramów. E, mi, mi, Tomek,
Ja ważę dziewięćdziesiąt pięć i jestem po klocku, także bez klocka.
czyli po Grześku. Czyli znowu z nami jest Grzesiek. Witamy cię, Grzesiku.
Ogólnie skorzystaliśmy z zaproszenia Tomka, bo Tomek od jakiegoś czasu trenuje właśnie e, dipy z ciężarem. Wymaksował tam naprawdę konkretny wynik, no i potrzebował...
Wymóweczki, wymóweczki lecą.
I potrzebował, i potrzebował dwóch takich przydupasów, którzy wypadną bardzo kiepsko przy nim, a żeby on mógł zabłysnąć.
Nie.
To jest jego taktyka, no ale cóż, no jesteśmy kumplami, e, będziemy go wspierali w tym, żeby dobrze wypadł na materiale, bo powiedział Tomek, że no kurde, ten armwrestling mu słabo idzie ostatnio, Żądło go pokonał dwa razy na rękę lewą, prawą, więc musi się jakoś dowartościować.
Obudź się.
Marcin, raport.
Lecimy. E, tu są przyzwyczajenia, wiadomo, <laughs> środowe i inne. Dzisiaj będzie wesoło. Każdy ma jakąś kontuzję.
Ten ma łokieć tenisisty, ten golfisty, tenisisty. Ja jestem prosty chłopak z Sosnowca, ja w żaden golf, w żaden tenis nie grałem, także moje łokcie są zdrowe.
No bo nie ma takich atrakcji w Sosnowcu, no. Po prostu nie ma takich atrakcji w Sosnowcu, no co poradzimy? Przykro nam.
W ogóle jak przyjechałeś, jak to u ciebie jeszcze jest asfalt pozwijany. <laughs> Dobry.
Żart dzisiaj na grubo. U, u, u. Tomek, jak myślisz, koło jakiego ciężaru się zakręcisz dzisiaj? I czy w ogóle jest forma?
Maxa? Maxa?
Mhm.
Będę chciał przerzucić pierwszy raz stówkę. Bo jak na razie robiłem stówkę dwa razy, więc zobaczymy.
Ponad stówę, tak?
Otwórz jeszcze usta. O, i profesjonalnie. Jaka łapa. On redukuje, a łapa się nie zmniejsza.
Oj, oj, Tomek, pewnie też chcesz, żebym ci komplementy prawił dzisiaj przez cały odcinek.
Były
W dobrą stronę to zmierza.
Poza kamerą były wciepy do Michała, a teraz mu słodzą. Zastanawiacie się może, czemu mam ciarki na rękach?
Zawsze jak widzę siebie w lustrze, to mi wychodzą ciarki na rękach. Nie wiem, czy to jest samozachwyt, czy co, ale jara mnie ta sylwetka.
Ach, Marcin to jest czarny koń.
Ba, te żyły. To, że czarny pazur, to co, czarny koń?
Ja pierdzie.
Kurwa. Nie ma.
Pokaż pazurki.
Kurde, coś się ze mną dzieje nie tak. Kaj są te czarne pazury?
Ty, to wygląda jak taki penisek na palcu.
No, no jest.
Marcin, jak z zasadami.
No zasada jest prosta, musi być przynajmniej kąt prosty. Da radę ktoś poniżej, to jak najbardziej, bo niektórym, niektórzy będą mieli lepiej, na przykład ty, zrobić kąt prosty, bo ty masz te łapska, cię blokują tu, z z dźwigiem w siadzie. A znowu ja wolę zaakcentować bardziej poniżej kąta prostego, bo wtedy jestem w stanie odbić się. I tak jakoś to będę, będzie u mnie wyglądało. A jak zrobi Tomek, to zobaczymy. Tomek jest w gazie, więc myślę, że to będzie wesoło dzisiaj.
Wygodne?
Zaczynamy ciężar już dwadzieścia kilo i na jedno powtórzenie.
No tu pójdzie rozgrzeweczka, parę powtórzeń.
Ładnie. dwadzieścia, czterdzieści, już ma sześćdziesiąt kilo, bo trzy razy zrobił.
Dobrze, czuję, że tu będzie na pewno sześć, osiem, no może, no nie wiem, nie będę gadać.
Ja wejdę, jestem taki smukły, że nie muszę tego przepinać. Ja po prostu sobie nałożę pasek na dupkę. O!
Michał jest smutny, a nie smukły.
No jestem smutny, bo zawsze z nimi przegrywam w tych wszystkich siłowych rzeczach. No chyba, że, chyba, że chodzi o pierdalnięcie w gruchę, no to sorry chłopaki.
Ale przecież...
Ale wiem, że wtedy Marcin się podłożył, bo chciał bardzo być wróżką.
Ale to... Tak, ale widzisz, nie można ci odmówić tego, że się nie boisz przegrać.
Słuchaj, facet powinien mieć jaja.
Temat ping-ponga na przykład. O, i tu jest takie, o jest, poniżej, troszkę ładnie, kąt prosty był.
Tomasz czterdzieści kilogramów polskich czy zagranicznych?
Tomasz czy Tomasz? Tu masz, Tomasz.
Tu masz Tomasz.
Tu masz? czterdzieści kilogramów.
I pyk, zaliczone.
Dobra, zaliczę. Dobra, no.
To jeszcze możemy mu zaliczyć, nie?
To jeszcze tak, bo już coraz słabiej to wygląda.
Ała, ała.
Coraz słabiej.
Coś stało? Skurcz.
Nie, po pachwinach ciągnie <laughs> łańcuszek.
Wlazło wiatr.
I tutaj skrócił łańcuch.
Bo
Chce mieć
A co to za...
lubi mieć... On lubi...
ciężar bliżej cojones.
Tak, lubi przy jajkach, no.
Oby mu się nie udało. Oby mu się nie udało. O matko, prawie pocałował drążek.
No, jeszcze możemy się pobawić.
Jest. Ale kurde, rozbujał mi się ten.
Właśnie bujałeś strasznie.
Ja pierdzielę. Tomek zakłada już sześćdziesiąt kilogramów.
sześćdziesiąt polskich kilogramów.
To już jest ciężar, który, jak dobrze pamiętam, Seba robił w Strength Warsach e, na dwadzieścia razy chyba, na dwie albo trzy serie rozbite.
Ciężki. Jaki jest ciężar?
Już nie pamiętam.
Jaki jest ciężar?
Ciężki.
Ciężar ma być ciężki i on przez trzy.
Masz błąd, Marcin, masz błąd. Ciężki pisze się przez trzy.
Przez trzy i g.
Ciężki.
I g.
O jest! Ależ to było szybko wyjaśnione. No, synu, sto dziesięć plus. O, jak się bujam, buja szaka.
Rozbujał, co za człowiek.
Zaje, zaje...
Ja się bujam.
Michał, ustabilizuj. Chwyć mocno drąga. Kurwa.
I znowu rozbujał, bo skoczył. No.
Jebaństwo.
Po co ty tak bujasz?
Znowu. No nie wiem, no nie chciałem zabujać właśnie.
Bo skoczyłeś, wiesz, i przez ten skok.
A wy jak to robicie? Też, też skaczecie.
Nie, ja tak delikatnie na paluszkach. Jak ja mam to teraz zrobić? Hmm?
No. Kombinuj. Trochę krzywo to sobie związałeś, synku. Paleciok tarcie ma.
O!
Jak seby drąg.
Nasmaruj drąga sam.
Niezłe ma te nogi nawet Tomek. A nie trenował ich całe życie. No i też skocz, skacze skubany.
O jest!
Ładnie.
No sto dwadzieścia jak nic.
Nic nie waży.
Ja powiedziałem ci po sześćdziesięciu, że będzie sto dwadzieścia i tak dalej sądzę, że będzie tu sto dwadzieścia plus.
O, osiemdziesiąt to jest naprawdę, wydaje mi się, całkiem sporo.
Dobra, ustaw łokieć.
Ładnie napięty, no. Jazda. Ładnie.
Aaaa!
Pięknie.
Wydupcony.
Jest silny.
Zaliczone. I to naprawdę ta końcóweczka doprost widać było, że już był problem, ale jeszcze na pewno tutaj dołożę.
A czy... Nie, jeszcze raz.
No.
Tylko raz. Jebło. U progu kariery.
Klata.
Serio?
Mhm.
Ok.
Dobra.
Mamy zerwanie.
Mamy.
Jest smutek.
A czy w regulaminie było, że jak się przegrywa przez kontuzję, to się inaczej przegrywa?
Nie ma czegoś takiego jak kontuzje. Kontuzje są po to, żeby je dostawać.
W każdym razie, co no, czuję, że mi się klatka naderwała e, dość mocno. Zawsze z tą prawą stroną miałem problemy, bo już tam e, kiedyś lekko ją naderwałem. Dzisiaj no chyba trochę mocniej, bo tak aż wiecie jak to jest, darty, przed, darty, odgłos dartego prześcieradła był. W tym momencie mój start na Mistrzostwach Polski stoi pod znakiem zapytania. Zobaczymy, jak to się będzie goiło. Na pewno klatkę muszę odpuścić na co najmniej sześć tygodni. Eee, no, trochę jestem podłamany. Eee, nie spodziewałem się, że przy tym ćwiczeniu po prostu mi się naderwie klatka, zwłaszcza że to nie są ciężary, które były strasznie duże. No po prostu, no nie wiem, coś dzisiaj nie zagrało i No i nie wiem, co mogę powiedzieć. Trzymajcie kciuki, żeby się ładnie zrosło i, i żebym wystartował w tych zawodach.
Czekaj. No co możemy powiedzieć? No smutna sytuacja. Dajcie w komentarzach takie wsparcie do Michała, żeby jednak dał z siebie jeszcze sto procent. Wiadomo, no jest teraz załamany, widać to, ale liczymy, że naprawdę uda się to jakoś przezwyciężyć i jeszcze powalczyć, przygotować się.
No nie wygląda to strasznie, więc
Na razie jest obrzęk, więc też ciężko powiedzieć, nie?
zobaczymy, jak to się będzie goiło za tydzień, za dwa. Eee, myślałem, że trochę gorzej. No zobaczymy, jak, jak zejdzie obrzęk, porównamy.
No nie, no w tej sytuacji to...
Eee, no mam nadzieję, że to jest niewielkie naderwanie, że po prostu puściło mi tam, gdzie już kiedyś się to naderwało i, i tyle. No także ja na razie na co najmniej sześć tygodni muszę klatkę <laughs> odpuścić. No nie wiem, co to będą za przygotowania bez zrobienia klatki, no ale determinacja, motherfucker, kurwa. No, to jest taki śmiech przez łzy. Czekam na komentarz Grześka odnośnie tricepsu. Teraz, Grzesiu, jesteśmy razem w klubie.
No tak, no jest mała obawa, bo jesteśmy już, można powiedzieć, bez rozgrzewki, bo no troszkę minęło po tej akcji. Musieliśmy się zaopiekować Michałem. Normalnie te dziewięć dych bym chyba zrobił. Teraz zobaczymy. Najwyżej potem jeszcze raz spróbuję, żeby się dogrzać. Nie patrzymy na to, nie liczymy. Patrzymy, kurwa. Spróbujemy to zrobić. No. Dobra, zostałem w tej pozycji, bo jest, jest taki, kurwa, panika jest. Powiem tak, że boję się tego ciężaru. Ale w sumie,
Boisz się przez to, co się wydarzyło?
no może tak, tak. Gdzieś tam człowiek patrzy jednak, że no okej, wygrałem już, czy może tak?
Nie, jest remis. A nie, dobra, nie, wygrałeś.
Nie, ja zrobiłem. Yy, powiedzmy, że nie jestem ostatni, więc nie muszę yy, sprawdzać się więcej, chociaż chciałem. Jako sportowiec człowiek chce zawsze osiągać największe ciężary. No ale no spokojnie, zrobiłem te osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt bym zrobił, jakby nie było tego przestoju. Także tyle. Jestem zadowolony.
Znaczy, no nie ukrywajmy się, że wiesz, startując w zawodach od osiemnastu, dwudziestu prawie lat, e, dziewiętnaście lat, no dziewiętnasty rok, no oglądałem się trochę kontuzji różnych, przyzwyczaiłem się do tego, no niestety nikomu nie zazdroszczę, znaczy nikomu nie życzę kontuzji, sam też ich trochę miałem, ale no to jest taka kolej rzeczy. Lecimy dalej.
Stuwa równa, tak?
Tak.
Mhm.
Dobra, dasz mi...
Nieźle.
Chuj, z magnezją, za późno.
A tam dużo magnezji jest na drążku.
Na moich miejscach jest, na moich to będzie lekkie.
Też bujnęło Tomkiem. A, co za siła.
Uff.
O, i teściu przyszedł.
Dobry, jak zwykle w formie.
O.
Widzisz? Mówiłem, że się coś pruje?
Robimy to z ogniwa pancrowskiego, po kopalnianemu ogniwo pancrowskie i będzie nie do zajechania.
No, Tomasz się zdecydował, miał dylemat trzysta dwadzieścia, trzysta piętnaście kilogramów. Zdecydował się na sto piętnaście.
Wstydu nie będzie ogólnie, bo ani tego, ani tego ciężaru jeszcze nie podnosiłem. Na stówce kończyłem zazwyczaj. Eee, no zobaczymy. Trochę się boję, szczególnie po tym jednak, że tu mi się zerwało to, ty się tam coś też poprułeś. Także pechowo troszkę. Ale jedziemy. Pas zmieniłem na inny.
Jedyna słuszna magnezja od, od Palecioka.
Z, jed z, jedynych, z jedynych słusznych rąk.
<laughs> Chyba troszkę za dużo tej magnezji, nie?
Pa.
Marcinek lał od serca.
Serce.
Marcin, jak zleje się komuś na ręce, to, to grubo.
Kurwa, znowu się zakryło jebanie.
Zrobi, zrobi podwójnie twój ciężar. Dawaj! Dawaj, lekko, dawaj!
Aaaa, yes!
Gadałem.
That's my boy!
Uh, nawet powiem, że się tego bałem.
Myślisz, że to jest twój max?
Na dzień dzisiejszy?
No.
Myślę, że tak. Ale nie byłbym sobą, jakbym nie powiedział, że chętnie spróbuję sto dwadzieścia.
Bez kitu, ja teraz jak patrzę na jak to robią, zwłaszcza teraz Tomek, bo został jako jedyny e, na placu boju, no to aż, aż po prostu mam ciarki, jak widzę schodzi w dół. Także ja bym, ja bym odpuścił, gdybym wiedział, to bym odpuścił, tak jak wagon przysiady.
Powiem tak. Pewnie. Dawaj!
Marcinku, miałeś mi, żeby nie bujało.
Aha.
Mówię, ustabilizować pozycję.
Aha, bo się zrobiło bardzo, bardzo, bardzo wiatr był silny z tyłu, powiem z
Starałem się, żeby to się zatrzymywało, ale...
Za
Kurde, jak to
tyłu.
bardzo biało.
bujało, jak to bujało.
Za bardzo biało.
Dawaj. A, nie! Boję się, boję się. Już za bardzo nabite w głowę.
Czy... Czego się boisz?
Zmęczony. Czuję, że zmęczony, czuję, że tego nie dam rady. Po prostu boję się, że spadnę. Jak widzicie, sytuacja była bardzo dynamiczna. Miał być dwubój, wyszedł z tego jednobój, czyli same dipy z ciężarem, ze względu na kontuzję, ze względu na... No głównie na kontuzję, bo nie jesteś w stanie zrobić podciągania. Także mam nadzieję, że do tego tematu wrócimy nieco później.
Nie, ja nie wracam do żadnego... Ja nie wracam do żadnego tematu z y, dziwnymi rzeczami, odpuszczam totalnie. Także...
Czyli w sensie do startu, tak? Że w sensie do startu, jak będziesz się przygotowywał, o to ci chodzi, tak?
E, tak, tak.
Dobra, dobra, rozumiem. Czyli małe podsumowanie. Skończyłeś na?
E, a nie, osiemdziesiąt chyba mnie zerwał, sześćdziesiąt.
Sześć. Sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, skończyłeś na?
No.
Osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt nie poszło, tak?
Tak.
dziewięćdziesiąt nie poszło. A ty się zerwałeś przy osiemdziesięciu.
Przy osiemdziesięciu, no.
Ja...
Naderwałem, bo teraz minęło już trochę z czterdzieści minut chyba od tego, albo może i lepiej.
No pół godzinki.
E, żaden krwiak się tu nie zrobił.
A jak wam się podobał materiał, to zostawcie ślad po sobie i oczywiście pomóżcie troszeczkę algorytm dźwignąć, także łapka, komentarz, subskrypcja, jeżeli tego nie zrobiliście. Łapy nie ma, klaty nie ma e, i do następnego.
Nie. K F D, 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 K F D.
K F D. Yeah!